Ukryć. W 1958 roku była w Sejmie próba przeprowadzenia uchwały upamiętniającej zbrodnie ludobójstwa na Polakach na Kresach. Zostało to utrącone przez ówczesnych dominujących polityków. I dzisiaj mamy podobną tendencję. To uznanie Bandery za bohatera Ukrainy i nadanie praw kombatanckim zbrodniarzom, którzy mordowali Polaków, to jest bankructwo dotychczasowej polityki. Polityki rządu, ale i polityki prezydenta, który afiszował się bliskimi relacjami z prezydentem Juszczenką. Na szczęście w narodzie ukraińskim są także inne tendencje. Wśród Ukraińców byli także ci, którzy ratowali Polaków, ci, których mordowało również UPA. I to jest ten wzorzec, na którym powinien być budowany nowoczesny patriotyzm ukraiński. Z takimi Ukraińcami jesteśmy w stanie się porozumieć. Z takimi Ukraińcami jesteśmy w stanie znaleźć wspólną płaszczyznę i współdziałać. Natomiast polityka oparta na zakłamaniu, na pomijaniu, na dzieleniu pomordowanych Polaków, jak to do tej pory było w polskiej polityce zagranicznej, w polityce prezydenta, jest drogą donikąd. I dlatego też tej polityce należy się w sposób zdecydowany przeciwstawić.
Mówi polityk pan Marian Pilka dla Telewizji Narodowej Zbigniew Juzkow. Dziękuję.